Jestem alkoholikiem, no i mam, wiecie, no słuchajcie, ja tu dzisiaj myślałem, że to wszyscy wyjechali, tylko ja, biedny żuczek, po prostu bo z tą rentą, znaczy emeryturą sześćset osiemdziesiąt złotych. Mało. I ten, i mówię, a tu patrzę, tacy, takie notable tutaj przyszli, naj, naj, najbogatsi spod warszawskich miejscowości.
Obajtek jest bogatszy.
<laughs> I słuchajcie, i bardzo wam chciałem podziękować, że jesteście, że, że ktoś otworzył ten meeting, że ktoś poszedł po klucze. No ja niestety mam kolano, Marek, ten kolega, siedem lat gadamy na Facebooku i, i wreszcie dzisiaj w nocy o, o pierwszej przyjechał do mnie. No i co? No i zobaczymy, jak to dalej. Ostatni jego S M S to był: ratuj mnie. Ale widocznie już pomocy nie trzeba. <laughs> Zobaczymy, jak to dalej będzie, nie? Także ja, ja się nie mieszam, ja robię to, co do mnie należy. Jestem sam za głupi, żeby komuś pomóc. Wierzę w mądrość grupy. I ten. No i czuję, czuję taką, słuchajcie, taką opatrzność. Na przykład wczoraj tak, tak chciałem, mówię, ten długi weekend, mówię, jakiś motocykl bym wziął. I byłem w Indianie, i byłem w Triumfie, i mówię, panie, proszę pana, pan tylko jeździ, pan nie kupuje, pan objeżdża te wszystkie motocykle, my już pana znamy. No i patrzę, <laughs> i niech, i nie chcą już mi dawać, no. No i patrzę, o pierwszej w nocy przyjeżdża kumpel, na pace motocykl przywozi i, i mówi, masz, jeździ. No, no, no jak tu nie wierzyć w Boga, no. Także bardzo się cieszę i dziękuję, że mogę tu dzisiaj z wami być.